Cisza rozdarła przestrzeń kosmiczną, chłodna i nieprzenikniona, a w niej unosiły się ostatnie, skrzące się resztki tego, co kiedyś zwano Ziemią. Nie było już miasta, rzek, ani śladów życia. Wszystko zniknęło, unicestwione przez coś, czego umysł ludzki nie potrafił objęć. Na krawędzi Układu Słonecznego dryfował jeden z niewielu pozostałych okrętów, statek drapieżca, który na zawsze miał pozostać ostatnią nadzieją i świadectwem ludzkiego przetrwania. Jego kadłub lśnił zimnym metalem, rozszczepiając ciemność niczym ostrze, a jego wnętrze pulsowało życiem, które powoli zamieniało się w koszmar. Nie było imion. Nie było historii. Byli jedynie cieniem własnej egzystencji, elitarnymi pilotami, którym powierzono najstraszliwszą misję. Odnaleźć źródło zniszczenia Ziemi i powstrzymać coś, co wydawało się być poza zrozumieniem, poza czasem i przestrzenią. W chwili, gdy statek przeciął przestrzeń, powietrze w kokpicie zgęstniało od napięcia. Wokół nich nie było przyjaciół, tylko echa niewidzialnego zagrożenia, które zdawało się obserwować ich z najgłębszych zakamarków kosmosu. Ekrany migotały sygnałami zakłóceń, a układy nawigacyjne krzyczały w bezradności wobec anomaliów, które przenikały każdą sferę istnienia. Nagle przed kadłubem pojawiła się sylwetka, nieokreślona, nierealna, jak cień przenikający światło. Czas zwolnił, a w przestrzeni rozbrzmiał nieludzki szept, który przeniknął przez ściany, mrożąc krew w żyłach. To nie było nic materialnego, to było coś, co rozkładało rzeczywistość, zmieniało zasady, które wydawały się być niepodważalne. Pilot zaczął odczuwać ciężar niewidzialnej obecności. Jego oddech stał się płytki, a umysł zaczął się rozpadać pod naciskiem strachu i bezsilności. Wszystko, co znał, zawisło na krawędzi chaosu. Nie było żadnych sygnałów ratunkowych, żadnych próśb o pomoc. Tylko ta ciemność, która nadciągała, oblepiając sensorów światło i zatapiając w niej ostatnie resztki nadziei. Z ekranu nagle zniknęły wszelkie dane. W ich miejsce pojawiły się symbole, znaki nie z tego świata, które pulsowały żółcią i czernią, jakby żywe, jakby chciały zniszczyć wszystko, co zdołały dotknąć. Coś dotarło do nich. Nie wiadomo, czy to była istota, czy jedynie echo pradawnego koszmaru, które zemściło się na ludzkości za jej pychę. Ten cień prześladował każdy piksel przestrzeni wokół, powoli wciągając ich w otchłań. A potem, w samym środku ich okrętu, światło zgasło. Nagle zapadła kompletna ciemność. Kokpit, pełen zaawansowanej technologii, stał się grobowcem, w którym pilot i jego towarzysze uwięzieni byli razem z nieznanym zagrożeniem. Czuli, jak powietrze gęstnieje, jak wokół nich narasta niewytłumaczalna obecność, niepokojąca, wszechogarniająca, pulsująca czymś obcym.
Serce biło coraz szybciej, każda sekunda była walką o zachowanie rozumu. Cienie tańczyły na granicy percepcji, kształtując się w postacie, które wyglądały jak koszmary wyjęte prosto z mitów, lecz jednocześnie wyraźnie obdarzone świadomością. Statek zaczął się trząść, sygnały systemów przestały odpowiadać, a oni wiedzieli, że nie ma już odwrotu. Ziemia została skasowana, a oni, ostatni spośród elity, mieli stawić czoła temu, co wyszło z samego piekła kosmosu. A wtedy w najgłębszej ciemności złączył się z nimi cichy, przerażający szept. Jesteście następni. Ciemność trwała. Niewidzialny sznur ściskał klatkę piersiową pilotów, którzy próbowali wpatrzyć się w czarne przestrzenie poza kadłubem. Ale nie było nic, tylko pulsująca pustka, która zdawała się oddychać. Jakby sama próżnia wszechświata nagle nabrała życia i nienawiści. Szept rozrastał się, rozpełzał po korytarzach statku, wdzierał się do umysłów, rozbijając mur zdrowego rozsądku. Każde słowo było jak ukłucie zimnym ostrzem, które nie miało końca. Pilot próbował zapalić sztuczne światło, ale nawet ono zdawało się gasnąć w kontakcie z tą niewidzialną siłą. Ich instrumenty, te same, które kiedyś kierowały ich przez niebezpieczne pola asteroid i burze kosmiczne, teraz odmawiały posłuszeństwa. Wskaźniki skakały chaotycznie, wyświetlacze zamieniały się w kalejdoskop dziwnych, niepokojących symboli, nieznanych alfabetów, przerażających i obcych. Ktoś próbował odczytać transmisję, złapać choćby jeden sygnał rozpoznawalnego głosu, ale jedyne, co docierało, to przeciągłe wycie i ryk, jakby z innego wymiaru. Ich własne głosy wracały do nich zmienione, przerażające, jak echo krzyku w martwej przestrzeni. Statkiem wstrząsnęło. Powietrze w kokpicie spęczniało, gęstniało, a na ich ciałach pojawił się zimny, lepkawy pot. Każdy oddech stawał się ciężarem, jakby niewidzialne łańcuchy zaciskały się coraz mocniej, więżąc ich ciała i umysły. Przestrzeń wokół zaczęła się deformować, jakby granice rzeczywistości pękały, przepuszczając przez siebie coś obcego i starego. Niektóre fragmenty widoku zamieniały się w rozmazane, czarne rozlewiska, inne z kolei świeciły dziwnym, zielonkawym światłem, które zdawało się żyć własnym życiem, świdrując umysły pilotów. Obraz odległych gwiazd zaczął się rozmywać, niektóre znikały całkowicie, jakby ktoś wyrywał je z firmamentu. A w miejsce ich pojawiały się nowe światła, zimne, ostre, nieprzyjazne, które zdawały się obserwować statek, wpatrywać się w niego. Nagle w chwili ciszy, jeden z pilotów poczuł, że coś prześlizguje się po jego skórze.
Nie można było tego zobaczyć, ale istniało. Lekki dotyk zimny jak lód, pełen złowrogiego zapowiedzenia. Drżał, wpatrując się w ciemność, próbując odnaleźć źródło tego uczucia, ale wszystko zdawało się zniknąć. Kiedy serce biło już na granicy wytrzymałości, na ekranach pojawił się sygnał. Niewyraźny, chaotyczny, ale jedyny, który mógł być próbą kontaktu. Był to nagrany przekaz, sprzed zniszczenia Ziemi, ostatnia wiadomość od tego, co jeszcze nazywano ludzkością. Oni nie są tym, czym się wydają, przestrzegali. To nie tylko obcy. To istoty z głębi istnienia, których nie powinno być. Ziemia upadła, bo zignorowaliśmy ich obecność. Nasz czas się kończy. Jeśli słyszysz ten przekaz, uciekaj. Nie zbliżaj się. Nie pozwól, by wciągnęli cię w ich mrok. Słowa zawisły w powietrzu, niepokojące i niedopowiedziane, podczas gdy ekran zaczął migotać, aż w końcu zgasł całkowicie. A wraz z nim zgasła ostatnia nadzieja na ratunek czy zrozumienie. W tym momencie statek zaczął być targany serią niekontrolowanych impulsów. Korytarze rozciągały się i kurczyły, jakby okręt żył własnym życiem, wprawiony w trans przez jakąś obcą inteligencję. Każdy krok pilotów odbijał się echem dziwnego, metalicznego dźwięku, a na ścianach zaczęły pojawiać się plamy przypominające ciemną, pulsującą tkankę. W miarę jak zapuszczali się coraz głębiej w statek, cień za ich plecami rósł. Nie było już wątpliwości, to nie była tylko iluzja czy awaria systemu. To coś żyło wśród nich, wtopione w strukturę ich własnego statku. I wtedy, w chwili, gdy jeden z nich wyciągnął rękę, by zniszczyć migający monitor, czuł, jak coś, niewidzialna dłoń, chwyta jego nadgarstek. Zimno przeniknęło do kości, a w uszach znowu rozbrzmiał przerażający szept. Nie uciekniesz, oni zawsze wracają. Światło znowu zgasło, a z ciemności wyłoniła się postać, ale to nie była ludzka sylwetka. Jej kontury były rozmyte, pulsujące jak żywy cień, a z jej wnętrza wydobywał się chłód tak przenikliwy, że zdawało się, iż cała tkanka statku może się rozpaść pod tym dotykiem. Pilot wiedział, że jeśli pozwoli, by ten cień się zbliżył, to wszystko, co pozostaje z ludzkości, zginie bezpowrotnie. Wiedział też, że to nie koniec. To dopiero początek prawdziwego koszmaru. Ciemność była tylko początkiem. A gdy światło rozbłysło ponownie, okręt dryfował bezwładnie, a wszyscy piloci zniknęli, pozostawiając za sobą jedynie pustkę i echo ich ostatnich słów. A wtedy z głębi statku dobiegł nieludzki, rozdzierający krzyk. Krzyk rozdarł ciszę kosmosu niczym rozszarpane ciało. Nie był to ludzki głos, raczej coś nieludzkiego, rozpaczliwego, jakby echo agonii starożytnej bestii uwięzionej między wymiarami.
Wibracje dźwięku przenikały metal kadłuba, rezonowały w żyłach i kościach, budząc w pilotach ziarno paniki, którego do tej pory nie potrafili ujarzmić. Statek dryfował bezwładnie w mroku, systemy życiowe zdawały się gasnąć jedna po drugiej. W kokpicie zapanował chłód, który nie pochodził od próżni kosmosu, był głęboki, przenikliwy, jak dotyk śmierci samej w sobie. Wszystko, co wcześniej wydawało się logiczne, zostało zniszczone. Granice rzeczywistości zaczęły się rozmywać. Przestrzeń drgała, jakby świat był szkłem roztrzaskanym przez nieznany, niepojęty cios. Na ścianach pojawiły się znaki, nie z ludzkiego alfabetu, ale złożone z ruchomych, pulsujących linii, które zdawały się być częścią żywego wzoru. Znaki te nieustannie się przekształcały, zapadając w umysł niczym trucizna. Ktoś, choć nie było ich zbyt wielu, zaczął tracić kontrolę nad sobą. Głosy, ciche, przenikliwe, rozmnożyły się w ich głowach, mieszały się z własnymi myślami, podważając wszystko, co uważali za prawdę. Przestrzeń kokpitu nie była już bezpieczna. Każdy zakamarek, każdy cień mógł skrywać coś, co czekało, by wyrwać się na światło. Nie było już zwykłego strachu. To, co napotkali, przenikało na poziom istnienia, który nie znał słów ani obrazu. To było przerażające tak bardzo, że mogło pozbawić człowieka rozumu bez nawet dotknięcia go. Niektórzy z nich upadli na kolana, a ich oczy szklane patrzyły w przestrzeń, jakby widzieli coś, czego nie mogli zignorować. Próbując odzyskać kontrolę, ich myśli przywołały fragmenty ostatnich poleceń, danych misji, przesłanych komunikatów. Jednak teraz brzmiały jak bełkot, zagłuszony przez coś, co pochłaniało nie tylko dźwięk, ale i samą istotę ich istnienia. Wtedy nastąpił moment, w którym granica rzeczywistości uległa całkowitemu rozbiciu. Przed nimi pojawił się obraz, zniekształcony, groteskowy i przerażający. Sylwetka, która nie miała kształtu, lecz bardziej przypominała plazmę czy ciecz. Jej powierzchnia rozbłyskiwała nieregularnym światłem, falując w rytmie, który wydawał się być biczem dla ich zmysłów. Postać zaczęła się zbliżać, choć nie poruszała się jak zwykła istota. Przypominało to raczej przenikanie się światów, jak gdyby coś wyłaniało się z samego rdzenia kosmicznej nocy. Każdy oddech był jak trucizna, każda myśl zniekształcona. To, co było najgorsze, to poczucie, że postać znała ich, ich najgłębsze lęki, wspomnienia, ból i wstyd, i z tych tajemnic budowała swą siłę. Była jak koszmar utkany z ich własnej historii, który nigdy nie miał się skończyć. Głos, jeśli można to było nazwać głosem, rozlał się wokół nich. Brzmiał jak szum tysięcy wykrzyczanych słów, które od lat czekały, by zostać wypowiedziane.
Z każdą sekundą stawał się głośniejszy, aż w końcu przeniknął bezpośrednio do ich umysłów, wyrywając rozum z korzeniami. A potem nadszedł chaos. Systemy statku eksplodowały w serii impulsów, iskry i ogień rozprzestrzeniły się po korytarzach, rozświetlając mrok. Pilotów ogarnęła panika. Szukali schronienia, ale statek zdawał się sam siebie pożerać. Każdy ich ruch był nieskuteczny, jakby pływali w gęstym, lepkim mroku, który pochłaniał ich energię. Cień zaczął zyskiwać kształt. Teraz było to coś przerażającego, przypominającego hybrydę maszyny i organicznego potwora, którego metaliczna powierzchnia skrzyła się śmiercią. Z jego wnętrza wydobywały się dźwięki, mechaniczne i nieludzkie, jakby przemawiał przez język zaginionej cywilizacji, a jednak wypełniał każdy zakamarek ich świadomości. W ostatnim, desperackim geście piloci użyli ostatniego urządzenia, starożytnej broni, przekazanej przez poprzednie pokolenia, zaklętej w technologię, której źródło było równie tajemnicze jak sama przestrzeń. Jednak gdy energia eksplodowała, nie rozproszyła cienia, lecz wywołała coś jeszcze gorszego. Z ciemności wyrósł wirujący portal, z którego wyłoniły się nowe, bardziej upiorne formy. Istoty nie mające ciała, a jednak widzialne, ślizgające się po granicach percepcji jak roje obcych cieni. Każdy z nich zdawał się być wyrazem czystego, nieskończonego przerażenia. Pilot poczuł, jak coś sięga do jego wnętrza, do samej duszy, próbując zniszczyć go od środka. Próbował krzyczeć, ale dźwięk nie wydobywał się z gardła. W tym momencie zdał sobie sprawę, że walczy nie tylko o życie, walczy o samą istotę swojego istnienia. A wtedy usłyszał ponownie ten sam szept, który teraz brzmiał jak wyrok. To nie koniec. To dopiero początek ich powrotu. Cisza zapadła na moment, jakby cały wszechświat wstrzymał oddech, czekając na dalszy bieg wydarzeń. Ale to, co miało nadejść, miało przekroczyć wszelkie granice strachu. Ostateczna granica rozmyła się całkowicie. Wszystko, co znane, przestało istnieć. Pilot, jeszcze chwilę temu człowiek, teraz był tylko odłamkiem duszy rozrywanej przez niepojęte ciemności. Statek, który miał być symbolem ludzkiej siły i przetrwania, stał się areną najczarniejszego z horrorów, zapomnianej agonii, która pochłaniała każdą cząstkę rzeczywistości. Przestrzeń wokół nich nie była już ani pustką, ani światem, była czymś nienazwanym, czymś, co nigdy nie powinno zostać przebudzone. Ziemia, planeta, która zrodziła życie, historię, nadzieję, zniknęła, a w jej miejscu tkwił pulsujący, czarny rdzeń rozpaczy i zniszczenia. Pilot poczuł, jak coś niewidzialnego wdziera się do jego umysłu, rozrywając go na strzępy.
Przeszłość i teraźniejszość mieszały się w bezkresnym koszmarze, a granice między nimi pękały jak szkło. Widoki zniszczonej ziemi, krzyki milionów istot, rozpacz bez końca. Wszystko to tworzyło symfonię strachu, którą słyszał z każdej strony. W tym momencie z ciemności wyłoniła się postać, ogromna, przerażająca, wielowymiarowa. Jej kontury falowały, jakby sama była uformowana z mroku i światła, a jej oczy świeciły lodowatym, niebieskim blaskiem, który przenikał na wskroś. To była istota, która zniszczyła Ziemię. Nie była obcym w klasycznym sensie, była manifestacją zapomnianych bogów, pradawnych kosmicznych horrorów, które czaiły się na krańcach istnienia, czekając na moment, by powstać i zniszczyć. Istota przemówiła, a jej głos wibrował we wnętrzu statku, jak dzwon rozbijający się na miliony kawałków. Wy, którzy myśleliście, że możecie zawładnąć gwiazdami, nie jesteście niczym. Jesteście tylko kurzem, który próbował dotknąć słońca. Pilot czuł, jak siła istoty rozrywa go na części, jak każdy fragment jego ciała i ducha zostaje rozproszony w bezkresie. Ale w tym momencie przypomniał sobie coś, co kryło się głęboko w ich technologii. Tajemniczy artefakt, przekazany im przez dawno zaginioną cywilizację. To była broń ostatniej nadziei, coś, co mogło zagrozić nawet takim potwornościom. Z trudem aktywował urządzenie, które wybuchło blaskiem przekraczającym możliwości ludzkiego oka. Światło rozlało się w ciemności, przecinając ją na pół, niszcząc złowrogie energie, które próbowały go pochłonąć. Istota wydała z siebie przeciągły, bolesny wrzask, jakby zraniona po raz pierwszy od eonów. Ale cena była wysoka. Artefakt działał tylko raz, a jego moc zaczęła pożerać statek od środka. Metal skrzypiał, wnętrze płonęło niewidzialnym ogniem. Pilot widział, jak wszystko, co znał, rozpada się w pył, ale mimo to trwał, walcząc z potęgą, która chciała zatopić ich wszystkich w zapomnieniu. W ostatnim geście wyrzucił statek poza trajektorię upadku, skierował go na ścieżkę samounicestwienia, by unicestwić to, co się czaiło. W tej chwili ciemność uległa rozproszeniu, a iskry nadziei przebłysły w jego umyśle. Nie był pewien, czy przetrwa. Nie był pewien, czy ktokolwiek przeżyje. Ale wiedział jedno, ich walka nie była na marne. Nawet w obliczu bezkresnego koszmaru, ludzie potrafili stawić opór. Kiedy statek eksplodował, rozświetlając czarną przestrzeń tysiącami błysków, ostatnie słowa pilotów odbiły się echem po wszechświecie. Przetrwamy. Bo jesteśmy cieniem, którego nie da się zgasić. I wtedy z ciemności wyłonił się nowy cień, większy, bardziej złowrogi. Bo kosmos nie wybacza, a prawdziwy horror dopiero nadchodził. Koniec.